Cześć! W dzisiejszym filmie zobaczysz 5 sprytnych gadżetów z platformy Temu. Praktycznych, niedrogich, z nutką technologii, którą każdy doceni. Od łazienki, przez kuchnię, po ogród. Zaczynajmy. Pierwszy bezdotykowy dozownik mydła, montowany na ścianie. Koniec z mazaniem brudnymi rękami po tradycyjnej pompce. Wystarczy zbliżyć dłoń, a inteligentny czujnik ruchu w ułamku sekundy poda Ci idealną porcję mydła. Zero dotykania, zero bałaganu i 100% higieny. Ma pojemność aż 380 ml, więc ciągłe dolewanie mydła to przeszłość. Ładujesz go wygodnie przez USB, więc zapomnisz o bateriach. Montaż na ścianie oszczędza miejsce na umywalce i dodaje nowoczesnego sznytu Twojej łazience lub kuchni. To małe urządzenie sprawia ogromną frajdę przy każdym myciu rąk, a przy okazji dba o Twoje zdrowie i porządek. Wypróbuj sam, a klasyczna butelka z mydłem w płynie odejdzie w zapomnienie. Drugi gadżet to przenośny blender 400 ml. Mały, ale wariat. Wyobraź sobie, jesteś po treningu albo w biurze i masz ochotę na świeże smoothie lub shake proteinowy. Wyciągasz z torby butelkę blender, wrzucasz owoce, trochę mleka, naciskasz przycisk i gotowe. Ten kompaktowy mikser ma 6 ostrzy ze stali nierdzewnej, które poradzą sobie nawet z kostkami lodu. Mocny akumulator 1500 mAh pozwala przygotować nawet kilkanaście koktajli na jednym ładowaniu, a port USB-C oznacza, że naładujesz go praktycznie wszędzie. W samochodzie, z powerbanka czy laptopa. Koniec z wymówkami, że zdrowe odżywianie jest trudne. Teraz zrobisz witaminową bombę gdziekolwiek jesteś. Na kempingu, w pracy albo nawet w drodze na trening. To gadżet nie tylko dla fit freaków. Doceni go każdy zabiegany facet. Spróbuj, a zwykły shaker odejdzie w odstawkę. Trzeci gadżet to wysokociśnieniowa dysza do mycia auta i ogrodu z pianownicą, dzięki której zamienisz zwykły wąż ogrodowy w mini myjkę ciśnieniową. Podpinasz dyszę do węża, dolewasz szampon samochodowy do dołączonego pojemnika, a potem patrzysz, jak z lancy leci gęsta piana pokrywająca całe auto, niczym w profesjonalnej myjni. Chwila odczekania, przełączasz na mocny strumień i zmywasz cały brud bez wysiłku. Możesz regulować ciśnienie i szerokość strumienia. Od szerokiej mgiełki po celowany strzał w trudno dostępny brud. Umyjesz nie tylko samochód, ale i zabrudzony podjazd, taras czy meble ogrodowe. Brud, który do tej pory wymagał szorowania, teraz znika pod naporem wody niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, a raczej pistoletu na wodę. Zrób własną małą myjnię w domu i zapomnij o wydawaniu fortuny na myjnię. Czwarty gadżet to odkurzacz bezprzewodowy mopujący ED12. Prawdziwy kombajn do sprzątania domu. Nie lubisz poświęcać weekendu na latanie z odkurzaczem i mopem? Ten sprzęt łączy obie te funkcje w jednym. Wyposażony w mocny silnik wciąga kurz, okruszki i sierść jak klasyczny odkurzacz, a zaraz potem przeciera podłogę na mokro, niczym elektryczny mop. Suche i mokre sprzątanie za jednym zamachem oszczędza twój czas i plecy.
Bezprzewodowa konstrukcja oznacza zero użerania się z kablem. Sprzątasz swobodnie w każdym kącie. Ma dwa tryby mocy, standardowy do codziennego sprzątania i turbo, gdy trzeba usunąć większy bałagan. Po skończonej pracy uruchamiasz funkcję samoczyszczenia, a urządzenie samo opłucze wałek mopujący. Mniej brudnej roboty dla ciebie. Daj się wyręczyć technologii i zobacz, że porządek może robić się prawie sam. Miejsce piąte. Te solarne lampki ogrodowe LED w kształcie kul. 8 trybów. Piąty gadżet pozwoli Ci zabłysnąć. Dosłownie. Solarne lampki ogrodowe LED w kształcie kul zamienią Twój ogród w nastrojową oazę bez podnoszenia rachunków za prąd. Wystarczy wbić te kule w ziemię wśród roślin lub wzdłuż ścieżki, a w dzień naładują się energią słoneczną. Gdy zapadnie zmrok, automatycznie rozświetlą otoczenie ciepłym blaskiem. Każda lampka oferuje 8 różnych trybów świecenia. Możesz ustawić spokojne, stałe światło na relaksujący wieczór albo włączyć kolorowe migotanie, które zrobi wrażenie na gościach na wieczornym grillu. Te wodoodporne kule LED nie tylko wyglądają efektownie, ale też nic nie kosztują w eksploatacji. Zero kabli, zero wymieniania baterii. Wygodnie i ekologicznie. Rozświetl swój wieczór tymi lampkami i przekonaj się, jak potrafią zmienić klimat otoczenia. Na tym kończymy nasz przegląd. Który gadżet podobał Ci się najbardziej? Koniecznie daj znać w komentarzu. Linki do wszystkich zaprezentowanych produktów znajdziesz w opisie filmu. Sprawdź je, jeśli któryś wpadł Ci w oko. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.